Siema, z tej strony Tomasz, jest 8:47 rano. Dzisiaj długi dzień i długa noc. Jadę właśnie na lotnisko Palm Springs do klienta fotografować jakiś tam samochód egzotyczny, a później wybieram się, gdzie jeszcze nie byłem, do takiej miejscowości Amboy Crater. To jest takie miejsce oddalone 2,5 godziny drogi na pustyni, totalny ghost town, tam nie ma w ogóle ludzi, nie ma nic. I tam będziemy, spotkam się z kumplami, będziemy tam całą noc fotografować niebo. Samochód mam zajebany. Zobaczcie, mam tutaj, kurde, dwa stojaki na teleskopy, drona z sobą wziąłem, aparat, te 110 V, te ładowarki, co wam pokazywałem wcześniej, do drona, ten aparatura. Tu mam teleskopy. Jeden teleskop, tu jest drugi, tam jest trzeci. No i wybieramy się. Jak już dojadę do Palm Springs, wam pokażę, jak tam to wygląda. Do Palm Springs nie jest daleko. Zajadę tam za godzinę. Natomiast ten zobaczcie taką ciekawostkę. Obok muzeum w Palm Springs przejeżdżam. Tutaj taki samochód jest tak ustawiony. Tutaj po drodze są te słynne wiatraki przy Palm Springs. Jestem teraz Stater Brothers, taki grocery store. Kupuję sobie tutaj 1 funt sałatki potato salad, to jest z ziemniakami. I 1 pound takiego czegoś tutaj. Tutaj jeszcze mają takie sałatki. Tu macie ceny w funtach.
Medium, nobody wears those.
I do.
You wear medium?
What am I? Nobody.
Tu mają tamales.
Extra large if my hands are damp.
Tu właśnie mi kobieta nakłada. Kupuję sobie wodę, kanapeczki na pustynię. Skusiłem się na kolę, ale to jest bez cola, bez
They don't have
cola bez cukru. Też badziewie, ale jest, bo jest. Hejka. Po prostu jedziemy cały czas w głąb pustyni coraz bardziej. Dookoła nie ma nic, zobaczcie.
Z prawej strony. Tu po lewej jakieś rancho znowu jest. Raz za jakiś czas tu jakiś domek jest. Tu akurat jest, przeczytam wam, jakieś community center. Czyli są jakieś rancha tutaj. Zobaczcie na mapie. Pustka. Przed nami pustka. My tak pojedziemy przez jeszcze 39 minut. Słuchajcie, jestem już prawie na miejscu. Sama pustynia dookoła. Tutaj, tam jest ten krater. To był kiedyś wulkan, sobie wyobraźcie. Inny wulkan to jest. Polecimy tą dronem go obadać. Tutaj jest adres, że ktoś chce przyjechać, 16700 Crater Road, Amboy, California. I dookoła nie ma nic. Sama pustynia dookoła. I super czyste niebo na zdjęcie. Tu moje Ferrari. Coś tam widzę, że jest. Coś tam kurde jest.
Tak sytuacja wygląda. Już tu dwie osoby są. Tu jest jeden koleś, który ma swój sprzęt, rozkłada też. To są moje teleskopy. Będziemy z tego dzisiaj korzystać. Prawdopodobnie. Tu mamy ten drugi. Rozkładamy się. Siema. Jest godzina duchów. Dochodzi 3 nad ranem. Walczymy jak lwy. Zrobiłem ponad 110 zdjęć tej komety, która teraz jest widoczna, która przelatuje obok Ziemi co 50 tysięcy lat. Zrobiłem kolejne zdjęcia Oriona, ten mgławicy M1. A teraz wychodzą bardzo ładne zdjęcia Whirlpoola, zobaczcie sobie. To jest zdjęcie z tableta, więc po prostu jest jakie jest. Robią tam bardzo ładne zdjęcia galaktyki Whirlpool. Jedna osoba pojechała. To była taka jedna osoba, która nie ma teleskopu, tylko się tym zaczyna pomału tym interesować. Chciała zobaczyć, co my robimy. Reszta ekipy się pomału... Jedni mają namioty. Tu wrzucę wam zdjęcie, koleś w namiocie siedzi. Teleskop działa, wszystkie teleskopy działają. Ludzie już wchodzą do samochodów, do namiotów, żeby troszkę odpocząć, bo większość ludzi kawał drogi jechała, żeby na tą pustynię tutaj przyjechać. Niektórzy tu jechali, jeden koleś 3,5 godziny w jedną stronę tu jechał, żeby tutaj dojechać. No ja też się trochę kimnę, może na godzinę, dwie się prześpię. Ustawiłem teleskop tylko na 2 godziny pracy, bo na więcej baterii nie mam. Sam się teleskop po 2 godzinach wyłączy, wróci do pozycji zerowej, wszystko się powyłącza. Ja to auto sobie zamknę, się troszkę przekimam. Heja.
Siema, jest 5 nad ranem, jeszcze jest ciemno, wyjeżdżam. Zostałbym dłużej, ale te baterie, które mam, tu jedno światło sobie świeci. Te baterie, które mam do tych teleskopów, jedna dość dawno padła, a drugiej zostało tylko tam 5%, to tam <clears throat> nie opłaca się. Zobacz, jak zajebiście ciemno jest. Aha. Gdybym ominął ładowarki, to bym dojechał, to ja dojadę do domu za 2,5 godziny. Kawał drogi, kurde. Tak moja trasa będzie wyglądać, cała trasa. Tu jest, prawda, czekaj, to powiększę. Tu jest Los Angeles, Long Beach, Irvine, tu jest San Diego. Ja tędy to będę śmigał. Kawał drogi to jest. Bum, bum. Hejka, jedziemy. Słuchajcie, zobaczcie. Jest, kurde, -2 stopnia na zewnątrz. Ja pierdziu. Zobaczcie, jak ciemno, to jak tylko wyłączę w samochodzie światła. Tylko się upewnię, że za mną nic nie jedzie. Bo na drodze jestem. Zobaczcie, bum, jak ciemno. Tak ciemno jest dookoła. Tu dookoła nie widać nic. Otwieram prawą szybę. Lewa szyba. To auto się trzęsie. Nie wiem, czy tam wiatr wieje, czy jakieś ruchy ziemi są. Ale kurde, przez chwilę auto mi się tak lekko zatrzęsło. Tak ciemno tutaj jest. -2 stopnie, ja pierdziu, w takiej temperaturze to dawno nie byłem. Otworzyłem sobie na chwilę okno. Masakra.
Bis zum Abend saß ich, denn der Sonntag sollte unser schönster Tag im Leben sein. Doch dann kamen sie und sie sagten mir, dein Tommy, der kommt nie mehr heim. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Ich fange nie mehr was an einem Sonntag an, weil ein Sonntag mir meinen Glauben nahm. Liegt ein Sinn darin, ich werde es nie verstehen, denn das Leben wird immer weitergehen. Es war ein Sonntag.